Jeśli szukasz motocykla stricte użytecznego, takiego, którym pojedziesz do sklepu, dojedziesz do pracy, do szkoły, pojedziesz na ryby, pojedziesz na grzyby, pojedziesz na jakąś tam wyprawę krótszą, dłuższą, powinieneś zainteresować się Yamahą YB albo YBR albo Varadero. Ok, co przygotowałem? To jest moja oferta dla Was i tutaj mamy ponad 10 sztuk grubo, zarówno wersji YBR standardowej, jak i custom. Czym się różni custom? Custom, jak już widzieliście na moich filmikach wcześniej, jest taki wygląd bardziej klasyczny, bardziej stonowany, bardziej retro. Natomiast YBR standardowa jest to taka bardziej młodzieżowa wersja. Ok, customy występują w trzech kolorach. W kolorze srebrnym, czarnym oraz takim bordowym. Ok, więc co my tutaj mamy? Mamy pierwszą sztukę, która ma przejechane 6600 km. I mamy drugą bardzo ładną sztukę, 6700 km. Proszę zobaczcie, wszystkie będą przygotowane do sprzedaży, będą po pełnym serwisie, nie tylko olej, <clears throat> ale i oczywiście opony, jeśli są stare. Wszystko ma być przejrzane, amortyzatory także, jeśli są wycieki, będą zrobione, napęd, jeśli jest wyciągnięty, musi być wymieniony. Ok, kolejna czarna sztuka, 23 000 km. Tak się prezentuje. I druga czarna sztuka z szybką, z przebiegiem 5400 km. O, tutaj. I przechodzimy płynnie do bordowych. Bordowe mam 3 sztuki w tym momencie. Mówimy ciągle o customach. Gdzie ta ma 16 000 km. I tak wygląda. Kolejna też bardzo ładna, z przebiegiem, uwaga, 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 2527 km. I następna bordowa, wszystkie takie same siostry, 4900. 4900, ok. I to wszystko to są customy. Natomiast wersje standardowe możemy podzielić na wersje przedliftowe i poliftowe. Przedliftowe były jeszcze niektóre na gaźniku. Poliftowe wszystkie już są na wtrysku. I teraz tak, najłatwiej rozpoznać wersję gaźnikową po tym, że ma tutaj kranik. To jest wersja gaźnikowa, no i gaźnik wygląda oczywiście tak. O. Tu. Dobra. Dobra. Więc tak, to jest wersja gaźnikowa z przebiegiem 5700 km.
To jest wersja, przepraszam, bo mi tutaj kamera szaleje. To jest wersja już na wtrysku z przebiegiem, podejrzę sobie, 1200 km. 1200 km, taka sztuka. To jest też wersja wtryskowa. Z tym, że tak, to jest wersja przedliftowa, przedliftowa, przedliftowa. 30 tysięcy kilometrów. Przedliftowa. I teraz mam jedną wersję poliftową. Czym ona się różni? Najprościej. Tu jest taka dodatkowa owiewka na zbiorniku, której nie ma w wersji przedliftowej. Więc ta wersja poliftowa ma przebieg 6900 km i druga wersja przedliftowa z przebiegiem 7800 km. Obydwie naprawdę bardzo, bardzo ładne. Ok, a dla tych z bardziej zasobnym portfelem, chcącym podróżować dalej, wygodniej, także właściwości terenowe są dużo lepsze, jest to Honda Varadero. Większy motocykl, mocniejszy, bo to jest pełne 15 koni versus 12 w YBR. I mam dwie takie Varaderki. Bardzo ładne. Ta pierwsza, błękitna, ma przebieg około 20 tysięcy, o ile dobrze pamiętam. Możemy tutaj przekręcić kluczyk i sobie sprawdzić. 26 800. 26 800. Ma takie dodatkowe oświetlenie, jak widzicie, dołożone. Oczywiście lusterka są złożone, więc ono tak wygląda dość dziwnie. No i druga sztuka, która jest sztuką taką, no słuchajcie, bajka. Stan piękny, naprawdę piękny, piękny stan i przebieg znikomy. Kupiona w salonie Hondy, przeze mnie jako używana. Właściciel oddał ją w rozliczeniu. I spójrzcie, co tutaj się dzieje. Bo tutaj się dzieje. 5358 km. Motocykl jest w tak zwanym travel packu. Widzicie, Travel Edition to jest ten tutaj taki duży pług pod spodem. Do tego jest kufer malowany w kolorze nadwozia. Już są założone nowe opony, łańcuch bez śladów naciągania tak naprawdę. No, piękna sztuka, naprawdę piękna sztuka. Tak jakby w ogóle była nieużywana. A więc, czy szukasz Varadero? Czy szukasz YBR w wersji standardowej, przedliftowej, poliftowej, tańszej, droższej, bo tutaj ceny są w YBR od 6 do 10 tysięcy.
to mam dla Ciebie ofertę. Czy wersja standardowa, czy wersja custom, możesz u mnie naprawdę powybierać. I wszystkie, tak jak powiedziałem, będą przygotowane do sezonu. Trzeba będzie sprawdzić wiele punktów, o których mówiłem. Opony, amortyzatory, olej oczywiście do wymiany, łańcuch, w jakim jest stanie, etc., etc., więc tych rzeczy jest sporo po to, żebyś mógł się cieszyć bezawaryjną jazdą przez cały sezon. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię <clears throat> do Tłuszcza. Tłuszcz 05240, czyli województwo mazowieckie, pomiędzy Warszawą a Białymstokiem, 50 km od Warszawy w kierunku Białegostoku, między Wyszkowem a Wołominem, na ulicy Sasanki 34 w Tłuszczu. Mnie znajdziecie, numer telefonu znajdziecie pod filmem, więc jeśli jesteście zainteresowani którymś z tych motocykli, zapraszam Was do mnie. Hej!